Amunicji. Pena jest ok. Trochę ma mało D M G i tyle. Ale jako tedek do krzaków idealnie.
Trzecią klasę dostałem, lol.
Wolfu, masz fajną kanciatą mordeczkę, pocałunek.
Za co ty? Za to, że my W G mało w tej bitwie.
Wolf pracuje dla W G, wszystko ci poleci, bo na tym zarabia. White, mieszkam w Szkocji, wiec jak H C. Wyglądasz jak świnka Pepa, szeroki uśmiech.
<laughs> Chrum, chrum.
Nie widzisz na ekranie.
Lubię świnki.
Maras, chodzisz w spódnicy szkockiej.
W chipsach z bekonem.
O!
Ładnie.
Dragon, przejechałeś? <laughs>
Przejechał, no. Udało mu się. Powiem ci, że szacun dla zioma. Że... Ale mamy już plecki ładne.
No, za odwagę.
Będę tu potrzebował pomocy. No, o taką pomoc mi chodziło.
Nie ma za co.
<laughs> Dzięki. Wow.
To ogladnij film Arizona Phil Polski B D
<laughs>
O, kurwa.
widział, czym się kańcza ta niewina Tolku jeden. Ulala.
T D K nie ma? Nie mają T D K? Nie mają.
Nie, pojechał naokoło.
To ja idę czyścić. Może jest na faku albo coś. Jest, Protek. Ale full D M G. Mm, jadę po niego. Ale to będzie piękne.
Uciekł Dragon, ty. Mimo że na przeładowaniu bym zgniał.
A gdzie, gdzie on jedzie? Na spawna?
O Boże, ty!
Jakie tanie wina, dla mnie Amarena to bourbon.
Protek na spawnie.
No ja wiem, że Protek na spawnie, tylko gdzie ten, ty, ten.
We, weź go spodnij. Dragon jedzie na ciebie.
I tak chcę właśnie Dragona i ten. Zmieść i się wziąć za Protka.
Ja przez trzy lata w Amsterdamie mieszkałem i najczęściej
Po ciebie jedzie.
Widzę.
odwiedzanym sklepem był Gal i Gal.
Zgnąłeś go?
Taki monopolowy.
No jasne.
Wolfu, zrobisz kiedyś spotkanie z widzami?
Dzięki.
Tak.
To jeszcze protka.
Chcę pogadać o whisky, to znajdź mnie na D S.
Protek jest cały mój. Cały mój. Nie oddam go nikomu.
Q Q K T S F H G D Y Y S F J F F K D Y H D Y F D U F T J F D Y F F U D H H G G G S U D czterdzieści siedem X X H sześć F H.
O, ładnie przycelował.
Wolfu, ile ważysz? sto dwadzieścia kilogramów?
Tak.
Wolf, właśnie ja bym przyszedł na takie spotkanie, bym ci dobejta do ręki dał.
A, i też mój!
Mam dwa kilo nadwagi.
<laughs> Dobra, ty.
Gnoją naszych tam już.
No widzę.
Znaczy Lightweight ostatni został. Może uda mi się jeszcze dobić te cztery cztery.
Mm, to bym wziął wtedy...
Dobra, smashera nie ma, to już lepiej.
Weź tam ich spotuj cały czas delikatnie, tak żeby wiesz, spotuj ich.
Multikonta. Jesteś szerszy niż wyższy, szeroki uśmiech. Jakiej nadwagi nie widać po tobie. A takim maniakiem nie jestem, ostatnio schodzę z czterdziestu do trzydziestu procent paru.
Za zero. T cztery cztery za zero dostał, a K W mi sprzedał za czterysta. Kurde, gdzie jest to niedorozwinięte W G, kiedy trzeba? Pomaga tym, temu frajerstwu zamiast, kurde, normalnym grać. To ja zjechałem z górki jak coś, wiesz?
I lepiej jest.
Jadę do ciebie.
Wolfu jest malutkim grubaskiem au.
Bo mnie też, bo T cztery cztery mnie goni.
Jadę do ciebie.
Wolf zbanij.
Aha, ty tutaj uciekasz. To niedobrze.
No, no, no.
Dobra, to w sumie okej, ja go tutaj ten, te cztery cztery porobię na serię. Znaczy... Serbię zapłacę ci, ale kiedy indziej. Gramy.
Wolf zbanuj tego hech. Boże i jakie trole, no nie da się na tym czacie, co za ludzie.
Zrobisz go?
Nie wiem. Nie.
Odbiłem się od dupy fałki, ty.
Dlaczego ty fałkę doisz, jak masz te czterdzieści cztery doić?
Ja nie widziałem go.
Ale daj ciała. Daj ciała.
Nie widziałem go.
Wylizałbym ci ser spod napleta iks de.
Poleciałeś na D M G.
No nie. Ty, dobiję go.
iks D D D.
Miałeś mnie pilnować T czterdzieści cztery.
<laughs> Chowaj się.
Następnym razem tak nie rób.
No ale nie zebrałeś. <laughs>
No, no daj ciało, no.
Nie no, nie dałem.
Masakrycznie.
Zbanowany mi konta pięć z dziewięćdziesięciu kont.
<laughs> Obaj stoją, ty.
Dobra, jeden jak spawna i będę spotował z daleka.
iks de.
Dobra. A ja będę snajpił.
Jak dojadę.
Haha, moja waga to osiemdziesiąt sześć. Ale od Biles iks de.
Ale stoją, o kurde. Jest K W cztery. O kurde, jak oni stoją, no.
Chodzi o wolty mocy.
O dobra, dokop. Jest, dobra, na hita.
White, jak lubisz mocny bourbon, to polecam Makers Mark Sape.
Fałka na hita. Jadą na mnie, jadą na mnie.
Kareta.
Spokojnie, spokojnie, tam wjadę sobie na fałkę.
Fałkę musisz dobić, to wtedy porobimy ich.
Marks.
Fałka jedzie na mnie typowo.
Kurde, żebym ja go ten wykminił.
Cofam do tyłu ciągle, wiesz? Bo mogę. Fałkę musisz dobić.
Boże, R M G! Go też wydymało.
Piłem.
No. Dobra, ja go będę ten, ja go będę prowokował.
Lakowany korek. Kciuk w górę. Wolf, nie raszuj. Ile stoi taki za butlę?
Jedź, jedź od tyłu mu. Za zero, no. Gdzie to gówniane W G jest, kiedy grę produkowało?
Lolo.
X D. Kurwa jaki wyciąg. X D D D D.
Tak, tak to się robi.
Zgasiłeś mi go, o ty chamie. Żartuję.
<laughs> Ty, Erysienie bym miał.
M cztery raz ty mi tamte konta zbanowales, to jeszcze zostało ci osiemdziesiąt pięć kont.
<laughs> Dwa fragi mi zabrałeś. G G.
Emeczka, kolejna.
G G. Wow.
Tak się gra.
A ja pierwsze klasy dostałem tylko. Ale ładnie wykierowaliśmy.
A to, to za to za kradzież killa.
<laughs>
Wystarczy J B D.